Need for Speed Heat to dwudziesta czwarta odsłona serii Need for Speed, wydana ósmego listopada dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc niedługo ta gra będzie miała już pięć lat. Jest to gra, która została wypuszczona po Paybacku, który moim zdaniem jest dobrą grą, chociaż przez graczy został oceniony negatywnie. Sam w grze mam ponad sto godzin, więc mam dużo do powiedzenia w tej recenzji, także zapraszam do oglądania. Fabuła zaczyna się tym, że jest news, w którym przedstawiają Speed Hunters Showdown, po prostu dzień i noc. Później jest przemówienie Franka Mercera, czyli szefa oddziału poś- od pościgów.
Na ulicach nie ma miejsca na nielegalne wyścigi. Zapamiętajcie moje słowa. Jeśli bierzecie udział w tego typu kryminalnych działaniach, znajdziemy was. A jeśli myślicie, że możecie uniknąć kary dodając gazu, to czeka was niespodzianka. Będziemy was ścigać szybko i wyjątkowo bezwzględnie. Uwierzcie mi, nie ma żadnej ucieczki.
Później jest wyścig uliczny drużyny Any, czyli postaci, która będzie ważna w dalszej części fabuły. Jeździmy jako Joe w Polestarze, czyli aucie, które tak naprawdę jest jakby ikoną tej gry. Niestety wyścig się nie udaje, rozpada się cała drużyna. No i odchodzi też Joe, który no niestety, ale wywalił tego Polestara do wody. No i zaczynamy karierę jako nasza postać. Poznajemy Lukasa, czyli mechanika oraz brata Any. Wybieramy swoją postać. No i do wyboru mamy trzy samochody: B M W M trzy E trzydzieści, Forda Mustanga oraz Nissana sto osiemdziesiąt. E, Później bierzemy udział w wyścigu. No i później poznajemy Anę, czyli właśnie siostrę Lukasa. No fabuła uważam, że troszeczkę gorsza od Paybacka, ponieważ w Paybacku zdecydowanie więcej się dzieje. Aczkolwiek nie jest wcale zła, no i przypominam, że to jest gra wyścigowa, a nie jakieś G T A. Poza tym w grze są też zadania poboczne, w których można zdobyć Nissana trzysta pięćdziesiąt Z z Need for Speed Undergrounda oraz Nissana Skyline'a R trzydzieści cztery też z Undergrounda, no i Forda F sto pięćdziesiąt z Need for Speed'a Paybacka. Gra została podzielona na dzień oraz noc. Jeśli chodzi o dzień, to bierzemy tutaj udział w wyścigach legalnych. Coś mniej więcej jak w Shifcie czy Pro Streetie. Natomiast tu po prostu jest ulica, która została zamknięta bandami. No i tutaj nie goni nas policja oraz żadne samochody nie jadą, po prostu ta ulica jest zablokowana. Za to, że wzięliśmy udział w tych wyścigach, dostajemy kasę, którą możemy wydać na nowe samochody, na tuning oraz inne rzeczy. Mimo tego, że policja nas nie goni, to podczas jazdy oni się pojawiają, jeżdżą sobie i jeśli w nich uderzymy, To jest pościg. W nocy natomiast, tak jak w większości Need for Speedów, bierzemy udział w wyścigach nielegalnych. Więc tutaj ulice nie są zamknięte, auta jeżdżą, więc mogą też oczywiście przeszkadzać. No i jest policja, która ma poziomy od pierwszego do piątego. E, ogólnie w nocy zbiera się poziomy rep. Od pierwszego poziomu do pięćdziesiątego, niestety jak się wbije pięćdziesiąty, nie da się już wbić wyższego. E, ten poziom będzie nam potrzebny do kontynuowania fabuły, kupowania nowych samochodów, czy po prostu kupowaniu lepszych części. Jeśli będziemy mieć wyższy mnożnik, czyli na przykład powiedzmy mamy trzeci poziom, to wtedy mamy mnożnik razy trzy, więc jeśli zdobyliśmy dziesięć tysięcy repa podczas nocy i wrócimy do kryjówki, to pomnoży nam to razy trzy i wtedy będziemy mieć trzydzieści tysięcy, a nie dziesięć tysięcy. Jednak aby zakończyć sesję i nie stracić punktów, które straciliśmy podczas nocy, bo to nie jest jak tak za dnia, że zdobywamy pieniądze od razu, już je mamy w portfelu. Nie, tutaj jest tak, że zdobywamy te punkty rep, ale to jest takie ryzykowanie po prostu, ponieważ mamy cały czas przy sobie te punkty rep. Natomiast jeśli policja nas złapie, tych punktów rep dostaniemy mniej, bo dostaniemy je. E, No i jeszcze na dodatek po złapaniu traci się pieniądze. I naprawdę, gdy zaczynamy z grą, nie polecam przekraczać trzeciego poziomu policji, bo na tym czwartym już naprawdę będzie trudniej, już w ogóle piąty level, gdzie tarany są, gdzie są szybkie samochody, gdzie są helikoptery, więc naprawdę w przypadku słabych aut, no będzie trudno. W przeciwieństwie do Paybacka samochody nie są niezniszczalne. Aby je naprawić, trzeba wjechać do stacji benzynowej, też wtedy przy okazji zdobywa się nitro. Natomiast w nocy jest to utrudnione, ponieważ można użyć tylko trzy razy stacji benzynowej. Więc trzeba po prostu rozważnie naprawiać te samochody. Też można kupić ulepszenie, e, po prostu przenośnie, można mieć na przykład dwa razy, można użyć czegoś takiego, co będzie naprawiać auto. Poza tym w nocy też są wyścigi wysokiej obławy, od trzeciego bądź piątego poziomu. No i w tych wyścigach można zdobyć najlepsze części w grze. Ale trzeba uważać, żeby nie zostać złapanym, bo wtedy też się traci części. Noc można też odpalić po prostu odpalając mapę podczas dnia i wciskając lewą gałkę. Model jazdy też jest inny niż w poprzednich sześciu odsłonach, ponieważ w tamtych grach, aby driftować, po prostu trzeba było wcisnąć na chwilę hamulec i auto już driftuje. Tutaj natomiast to zostało zmienione. Tutaj, aby wejść w drift, trzeba zrobić tak, że ma się wciśnięty gaz, później się go puszcza, skręca się gałką i znowu się go wciska. No i auto driftuje. Na początku ten model jazdy był dla mnie trudny i totalnie go nie ogarniałem, ale później naprawdę mi się bardzo spodobał. Też wiem, że z tego wytłumaczenia być może każdy tego nie zrozumiał, ale myślę, że każdy z czasem się tego po prostu nauczy. Mapa jest naprawdę bardzo duża i zróżnicowana. Nie zabrakło tutaj znajdziek i różnych rekordów do pobijania. Przykładowo rozbijanie flamingów, Graffiti do zebrania, fotoradary, billboardy, skoki z ramp oraz strefy driftu. Też dosyć zróżnicowane są wyścigi, ponieważ są standardowe wyścigi oczywiście na auta jak najlepsze, są wyścigi z okrążeniami, ale są też wyścigi z punktu A do punktu B. Chciałbym jeszcze wspomnieć, jeśli chodzi o model jazdy. Ten model jazdy został troszeczkę dopracowany. Jeśli na przykład wybieramy sobie Civica czy Golfa, który ma napęd na przód, to przy większych prędkościach będzie miał on po prostu problemy z lataniem bokiem. Więc wtedy w takim aucie nie można driftować i trzeba przy większych zakrętach robić to po prostu na przyczepność. Ale też na przykład nie chcą driftować takie samochody jak Porsche dziewięćset jedenaście G T trzy R S, Koenigsegg Regera czy Audi R osiem. Na dodatek sztuczna inteligencja przeciwników, jeśli chodzi o N F S-y ostatnich lat, jest po prostu wciul prosta. Te boty są takie łatwe. Już na początku są łatwe, nie wspominając o tym, że te auta po prostu z czasem się spowalniają, jeżdżą one naprawdę powoli. Dochodzi tutaj do takich absurdów, że autem ledwo dwieście można zająć pierwsze miejsce grając na auta mniej więcej czterysta punktów. No więc to coś tam znaczy. I oczywiście jest tam jakaś różnica między łatwym a, a trudnym, ale dalej te boty będą łatwe. Następny typ wyścigów to po prostu takie offroadowe rajdy. Tutaj aby z-, po prostu szybciej jeździć na terenie, trzeba mieć wybrane po prostu części terenowe, a nie jakieś na tor. Także to trzeba mieć po prostu pod uwagę. E, No i boty tutaj akurat, co ciekawe, są zauważalnie trudniejsze niż na wyścigach standardowych, ale dalej są łatwe. Ale i tak są trudniejsze niż te w zwykłych wyścigach. Następny typ zawodów to zawody w drifcie. Tutaj polecam zrobić sobie jakiś driftowóz, ponieważ jeśli nie zrobi się driftowozu, zdobywa się bardzo mało punktów. Polega to po prostu na tym, że za drift, jak najlepszy drift, dostaje się po prostu punkty. Też jest mnożnik, który się dostaje za to, że się po prostu robi częściej drifty, też dłuższe po prostu. No i chodzi o to, żeby przekroczyć ilość punktów. Kolejny typ zawodów są to zawody na czas, gdzie mamy po prostu duch gracza, który robił tutaj wyścig.
No i po prostu jest to konkurencja z innymi graczami i trzeba tutaj zdobyć jak najlepszy czas. Czasami te zawody są naprawdę bardzo opłacalne, bo w niektórych przypadkach dostaje się bardzo dużo kasy za bardzo krótkie wyścigi, ale niestety z czasem i za kolejnymi próbami tej kasy się dostaje niestety mniej i wtedy już ta opłacalność jest po prostu mniejsza. Następna rzecz, która została zrobiona w tej grze po prostu świetnie, jest to tuning mechaniczny oraz tuning wizualny. Można tutaj swapować silniki, kupować różne części, od tych lepszych po te gorsze. Można kupić też jakieś ulepszenia do samochodu, typu y, po prostu większe uszkodzenia dla innych samochodów, czy mniejsze uszkodzenia dla naszego i tak dalej. Tego jest naprawdę dużo. Tuning kosmetyczny jest jeszcze lepszy. Można tutaj poszerzać samochody, brać inne zderzaki, zmieniać lampy, dodawać bądź usuwać spoilery, zmienić zaciemnienie szyb, dodać owiewki na zderzak, zmienić wygląd wydechu, zmiany tablic rejestracyjnych, zmiany klap bagażnikowych, zmianę lusterek w niektórych aut, które akurat to mają, można zdjąć bądź nałożyć dach. I tych ulepszeń jest jeszcze więcej, naprawdę tuning wizualny jest świetny. Można zrobić też swój własny winyl, albo po prostu skorzystać z winyla społeczności, których akurat w tej grze nie brakuje, bo jest naprawdę bardzo dużo ich. Zmienić można też kolor lakieru oraz zmienić w ogóle materiał, z jakiego wykonany jest ten samochód, jak się błyszczy, czy ma po prostu zmieniające się kolory. Tego jest bardzo, bardzo dużo. Zmienić można też na przykład efekty dymu spod kół. No nie jest to tak zaawansowane jak w Unboundzie, ale dalej jest. Zmienić kolor strzelania nitra, czy innych tego typu rzeczy. Można zmienić klakson, można podnieść albo zniżyć zawieszenie, można też zrobić koła krzywe, czy zmienić dźwięk wydechu. Jak na grę wydawnictwa Electronic Arts trzeba zobaczyć w mikropłatności, ale co ciekawe, zostaniemy zaskoczeni, bo tego jest naprawdę mało.
Jest tutaj
Tutaj tak naprawdę ulepszenie do wersji Deluxe, które tak naprawdę ja i większość osób od razu ma po kupieniu gry. Klucz do mapy, który odblokowuje wszystkie znajdźki na mapie oraz McLaren F jeden z czarnego rynku. Co ciekawe, wyzwania z czarnego rynku już są za darmo, tylko nie z McLarenem, a z Astonem Martinem. Za wykonywanie tych misji zdobywa się unikatowe części do tego właśnie Astona Martina. Rzecz, która może nie jest jakaś mega potrzebna w grze samochodowej, ale jest tutaj naprawdę zaawansowany edytor postaci. Można wybrać naprawdę dużo fryzur, dużo bluz, dużo koszulek, dużo spodni, dużo butów.
Po prostu jest tego bardzo dużo i myślę, że każdy znajdzie coś dla siebie. Jeszcze ostatni aspekt techniczny. Grafika jest ładna, myślę, że wystarczająca, chociaż też nie jest to Need for Speed dwa tysiące piętnaście czy Forza Horizon cztery bądź pięć. Optymalizacja też nie jest zła, nie ma tu jakichś większych problemów, chociaż czasami one się zdarzają. No po prostu nie ma tu jakiejś sztucznej bariery jak w Rivalsie na trzydzieści F P S-ów, to jest po prostu absurdalne. Także podsumowując, Need for Speed Heat to bardzo udana gra z serii Need for Speed. Gra dostarczyła mi naprawdę dużo fanu, szczerze w tej grze bawiłem się o wiele lepiej niż w takiej Forzie Horizon czy w najnowszym Need for Speedzie Unboundzie. Uważam, że fabuła mogłaby być trochę dłuższa, mogłaby troszeczkę być pociągnięta, ale nie jest źle. I na potwierdzenie po prostu tego, że ta gra jest świetna. Wbijając na multiplayer, sesje są pełne. Dalej ludzie w to grają. Nie zapomnieli o tej grze. Też przypominam, że w bardzo częstych przecenach ta gra jest dostępna za śmieszne pieniądze. Sam kupiłem ją jakiś czas temu za piętnaście złotych. Oceniam grę na dziewięć na dziesięć, jest to mój ulubiony N F S. Szczerze, lepszy od Most Wanteda i Carbona. Oczywiście to jest moja opinia. Teraz wiem, że dużo osób się po prostu na mnie zdenerwuje, ale to jest moja opinia. Dziękuję za oglądanie. Miłego dnia lub nocy. To tyle. Nara.